Witam wszystkich ponownie. Porozmawiamy sobie dzisiaj o napędach, właściwie o napędzie bramy garażowej indywidualnej firmy Nice Nice, jak kto woli, model Shell. Skupić się chcę na tym, jakie piloty powinniśmy kupować do naszego napędu bramy. Opowiemy sobie w tym odcinku o tym, jak przeprogramować bramę, jakiego pilota potrzebujemy do takiej bramy, gdzie kupić pilot i dlaczego AliExpress nie jest zawsze najlepszym wyborem, pomimo tego, że pilot tam kosztuje czterokrotnie mniej niż w sklepach dostępnych w Polsce. Zapraszam na odcinek. Posiadam w ręku dwa piloty. Jeden kupiony w Polsce, w znanym serwisie, kiedyś aukcyjnym, dzisiaj zakupowym. Drugi kupiony w AliExpressie, ten kosztował siedemdziesiąt osiem złotych bez kilku groszy, ten kosztował osiemnaście. To chciałoby się aż powiedzieć, że skoro nie widać różnicy, po co przepłacać. Różnice w wyglądzie są kosmetyczne. Zauważcie, że e, model jest napisany ciemniejszą czcionką, być może niedokładnie, niedokładnie biały i guziki na pilocie chińskim są, nie są, wypu-, nie są wklęsłe, może w ten sposób. Więc jakby trochę trudniej jest wyczuć, który guzik chcemy wcisnąć, jeżeli pilot mamy w kieszeni bądź przez bluzkę. Natomiast jeśli chodzi o aspekt wizualny, to jest to praktycznie tyle. No nie mamy oczywiście jakichś tam oznaczeń od środka i tyle. Więc jeżeli jesteś użytkownikiem, którego interesuje tylko dokupienie pilota do bramy, aby móc sobie bramę taką otworzyć, zatrzymać i zamknąć, <clears throat> to oczywistym wyborem jest wybór pilota tańszego. Taki pilot doprogramowujemy do naszego sterownika, wszystko tu będzie chodziło bez problemu. Możesz sobie kupić jeszcze złotówkę tańszy pilot dwukanałowy i tak naprawdę tyle Cię to interesuje. Natomiast jeżeli e, chciałbyś mieć możliwość przestawienia, przekonfigurowania sobie sterownika w bramie, czasami bywa tak, że sterownik zgubi program w wyniku kilkukrotnych zaników napięcia w sieci w krótkich odstępach czasu. Może być tak, że po prostu mm, sterownik się rozkoduje, przywróci się do ustawień fabrycznych, zapomni pilot, zapomni ustawienia, zapomni e, ustawienie na przykład wrażliwości na przeszkody po drodze, typu e, wrażliwość otwierania bramy oczywiście, bądź naprężenie zwrotne łańcucha. <clears throat> No i w tym momencie, aby poprawić sobie taką bramę, um, potrzebujesz pilota czterokanałowego. Zgodnie z instrukcją e, firmy Nice e, używamy wszystkich guzików, programujemy do nich funkcję od T jeden do T cztery. E, zgodnie z instrukcją, do której wyszło kilka korekt i tak dalej, więc te instrukcje jakby ściągniesz, jeżeli ściągniesz sobie instrukcję najwcześniejszą, to niestety będzie to trochę inaczej niż tam jest. Trzeba ściągać instrukcję plus korekty. Natomiast zaprogramujemy sobie teraz te piloty, pokażę Wam, o co tu mniej więcej chodzi. Więc jak widzieliście, moje piloty oba są działające, są podpięte pod bramę, więc muszę je najpierw rozkodować. E, aby sterownik zapomniał moje guziki, trzeba przytrzymać guzik P jeden na sterowniku.
Trzymamy około dziesięć sekund. To jest dioda czerwona się świeci, kolejne pięć sekund. I w tym momencie, jak się palą dwie diody, po kolei wciskam. Pierwszy guzik, zapomniany. Drugi guzik, zapomniany. Trzeci guzik, zapomniany. Czwarty guzik, zapomniany. Trzymając ciągle guzik P jeden, wykasowuję też drugi pilot. No i dobra, w tym momencie <clears throat> kazałem sterownikowi zapomnieć o moich pilotach. Klikając dowolne guziki, nic tu się nie dzieje. Teraz tak, zgodnie z instrukcją, którą Wam tu gdzieś te przebitki wrzucę, e, aby zaprogramować sterownik, pilot musi mieć cztery sygnały. Aby je wprogramować, e, klikamy odpowiednią ilość razy guzik P jeden. Czyli jeżeli kliknę teraz raz, dioda zielona mruga po razie, programuję, wciskając, przytrzymując pierwszy guzik. To jest nasz guzik T jeden, został dopisany, jak widzieliście. Drugi pilot to samo. Migają dwie diody, jest w porządku. Czekam, aż dioda wróci na stan, na stan, do czerwonej diody. Lecimy z guzikiem numer dwa, więc klikamy dwa razy. Teraz dioda zielona będzie mrugała dwa razy. Szybko i przerwa. Lecimy drugi guzik. Trzeci. Raz, dwa, trzy. Trzy szybkie mignięcia i przerwa. I Chińczyka również trzeci guzik. I ostatni, czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery. I drugi pilot. I teraz słuchajcie, nie będziemy tutaj omawiali wszystkich funkcji po kolei. Te znajdziecie w instrukcji, którą załączę w opisie pod filmem e, oraz e, zobaczycie to na przebitkach na filmie. Skupimy się na tym, dlaczego pilot chiński, pomimo tej samej fizycznej budowy, tych samych zaprogramowanych funkcji, no przecież wszystko zostało przyjęte, prawda? Dlaczego nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem? Dlaczego czasem warto wydać trochę więcej, wrzucić sobie jeden kompletny pilot do szuflady? Dzięki programowaniu sterownika możemy sobie zaprogramować kilka rzeczy. Zamykanie automatyczne, prędkość ruchu, czułość na wykrycie przeszkód i zmniejszenie naprężenia. Skupimy się tutaj na, na prędkości ruchu, to będzie nam najłatwiej pokazać. W tym momencie, aby zaprogramować prędkość ruchu, yy, wchodzimy w tryb programowania, czyli przytrzymujemy przez pięć sekund guziki T jeden, T dwa. E, nie trafiłem. Stój.
T jeden, T dwa przez pięć sekund. Zapalą się obie diody. Wejście w tryb programowania potwierdzamy jednym kliknięciem. <clears throat> Wybieramy sobie teraz funkcję drugą, przytrzymując przez sekundę guzik T dwa. Miga zielona dioda dwa razy. Kolejną rzeczą jest wprowadzenie ustawienia. Ja wybieram ustawienie pierwsze, czyli wolne otwieranie, wolne zamykanie. I chyba robiłem to zbyt długo. Tryb programowania. Potwierdzamy. Sekundę guzik drugi. I wolne otwieranie, zamykanie. Czerwona dioda miga raz, czyli potwierdza nasze ustawienia. Guzikiem P jeden potwierdzamy operację. I teraz chińskim pilotem, guzikiem numer jeden, otwieramy powoli bramę. No, słychać, że działa to wolniej niż zwykle. Nie będziemy czekali do końca, niech się ta brama również powoli, używając ciągle guzika na chińskim pilocie pierwszego, zamknie. O, zobaczcie, co się przy okazji stało. Zaczął zwisać nam łańcuch, czyli naprężenie silnika jest zbyt małe. Przy okazji zabawy programowanie poprawimy również to za chwilę. Chcemy w tym momencie przywrócić szybkie otwieranie, zamykanie bramy, czyli guzik T cztery będzie nam potrzebny zgodnie z tymi przebitkami, które Wam, mam nadzieję, że udało mi się wrzucić. Więc lecimy programowanie jeszcze raz. pięć sekund. Potwierdzamy. Guzik drugi. Dwa zielone mignięcia. I trzymamy czwarty guzik przez przynajmniej sekundę. Teraz powinna się czerwona lampka zapalić cztery razy, aby nam przyjęło szybkie otwieranie, szybkie zamykanie. No i niestety to się nie dzieje. Więc biorę pilot oryginalny, może jeszcze pamięta. Przytrzymuję. Przerwa mogła być zbyt duża, więc sprawdzimy sobie to. Dobra. Tu trzeba być trochę sprytnym. Więc lecimy tak. Wchodzimy w programowanie. Cyk. Funkcja druga, powinny być dwie zielone kliknięcia, są. I od razu czwarty guzik. Trzy, cztery. Cztery kliknięcia czerwonej diody. Zapamiętaliśmy ustawienia, no i niestety nie chińskim pilotem, a oryginalnym. Otwieramy teraz bramę.
No i brama porusza się zdecydowanie szybciej. No i wracając do naszej zagadki ze zwisającym łańcuchem. Zobaczcie, ten łańcuch sobie tak zwisa i może jeszcze potrafi niżej, ale zaprogramujemy sobie również to. I teraz, która funkcja odpowiadała za naprężenie łańcucha? Ostatnia funkcja i to będzie maksymalne. Ostatnią funkcję na ostatni, na ostatnie ustawienie. Więc lecimy teraz sobie tutaj. Programujemy czwartą funkcję cztery, trzy, cztery błyśnięcia zielonej diody. Przytrzymujemy czwarty guzik przynajmniej sekundę, więc cztery błyśnięcia czerwone. Zapamiętujemy ustawienie. Widzimy, że ten łańcuch zwisa. Otwieramy bramę do końca. Jeżeli w tym momencie łańcuch będzie jeszcze zwisał, otworzymy ją drugi raz, ona powinna ustawić się. Jeszcze raz otwieramy. Jeszcze raz. O, kilkukrotny przejazd bramą spowodował to, że łańcuch jednak napina się tak, jak powinien. Tak na zakończenie dodam tylko, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent oglądających moje filmy nie subskrybuje kanału. To nie wstyd, ale grzech. Będę bardzo wdzięczny za komentarze, za subskrypcję. Polubcie, odlubić można bardzo szybko. Dla mnie to będzie jakiś tam plusik za pracę, którą wykonuję, żeby wrzucić coś, co, co jest powiedzmy dla Was przydatne. Także dziękuję Ci bardzo za to, że wytrwałeś do samego końca filmu. Pozdrawiam Cię, do następnego filmu. Hej!